Zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat.
Kiedy równo rok temu przebudziliśmy się o poranku, przed naszymi oczyma stanęły obrazy dramatu wojny. Choć już od wielu tygodni wcześniej właściwie wiadomo było, że ta wojna wybuchnie, to jednak ten dzień, ten moment stał się prawdziwie dramatycznym doświadczeniem. Mordowane kobiety i dzieci, rozbite domy, potem Bucza, Irpień, obraz niezwykłej tragedii. Ale z drugiej strony od pierwszego dnia byliśmy też świadkami niezwykłej siły i determinacji, odwagi ukraińskiego żołnierza. Cały świat z podziwem patrzył, jak żołnierz ukraiński, na początku bez specjalnego uzbrojenia, ale z wielką determinacją, wielką odwagą, niezwykłym patriotyzmem walczył o swój dom, o swoją ojczyznę, o Ukrainę, ale też walczył za nas, za wolność i demokrację. Walczył z zdemoralizowanymi żołnierzami rosyjskimi, niesionymi rozkazami chorego na imperialną chorobę swojego przywódcy. Ten rok to także rok, który dał nam znowu poczuć siłę słowa solidarność. To słowo tu na Wybrzeżu brzmi w sposób bardzo szczególny. W Gdańsku, w Gdyni, w Sopocie, w każdym mieście, na Wybrzeżu i w całej Polsce. Polacy otworzyli swoje serca i swoje domy. Dzielili się chlebem, dzielili się tym, co mają. Przyjmowaliśmy uciekające kobiety i dzieci, tworząc im od pierwszego dnia godne warunki pobytu, potem pracy, życia, szkoły. Robiliśmy co w naszej mocy, żeby nasi przyjaciele z Ukrainy poczuli się jak w domu. Jestem przekonany, że budujemy dziś tą solidarnością fundamenty pod wielką przyjaźń. Wiem, że Ukraina wygra tą wojnę. Przyjdzie czas zwycięstwa, przyjdzie czas radości, przyjdzie czas odbudowy, przyjdzie czas sądu nad zbrodniarzami.
Ale dziś musimy jeszcze wytrwać w tym wielkim wysiłku, wspierać Ukrainę w każdym wymiarze, w tym wymiarze ludzkim, humanitarnym, w jej wysiłkach, by pozyskiwała każdego dnia nowe uzbrojenie i nowy sprzęt, w jej uzasadnionych aspiracjach, by Ukraina stała się częścią wspólnoty europejskiej i Paktu Obronnego NATO. Mamy głębokie przekonanie, że to jest jej właściwe miejsce. Dziś przypominamy tamte tragiczne wydarzenia, ale dzięki temu, że jesteśmy razem, czujemy siłę. Ukraina wygra tą wojnę. Sława Ukrainie!
Ukraina wygra tę wojnę. Dziękujemy, panie prezydencie.
W ten szczególny dzień, kiedy nasze serca są z walczącą Ukrainą, spotkaliśmy się Gdynia z całym Pomorzem tu pod krzyżami, by dać wyraz naszemu wsparciu walczącej Ukrainie, by jeszcze raz zademonstrować nasz sprzeciw przeciwko temu całemu złu, który dzieje się w trakcie tej wojny. Dzisiaj tego wieczoru byli z nami także przedstawiciele miast i regionów z całej Europy. To ważne, by oni także czuli tą wielką emocję, która nam towarzyszy w tych działaniach, by nieśli to wielkie wsparcie dla Ukrainy na całą Europę. To jest bardzo ważne. My doczekamy zwycięstwa Ukrainy, ale musimy pamiętać, że jeszcze wiele przed nami, musimy wytrwać w tym naszym zaangażowaniu.